Co tu robią te indyki? Przyleciały z Ameryki! Zostaw mnie, ty głupia pało! Nie! <laughs> Jeszcze tego brakowało! <laughs> Dziś w odcinku śmianki, rymowanki i będziemy śpiewać szklanki?
Szklanki.
Nie zapomnijcie zostawić komentarza, subskrypcji czy łapki. Ja pozdrawiam wasze matki. Nowe nagrody! Jak trafimy coś dobrego, stawiam lody. Uwaga, kręcimy kołem, za chwilę przydupcę w klawiaturę czołem. <laughs> And jeden żetony. Kupię za to chyba kalesony. Mam bardzo ciężkie zadanie. Po pierwsze, skupić się na grze. Po drugie, rymowanie. Po trzecie, lecę na spontanie. Także trzymajcie kciuki za mnie. Nagram odcinek i wyląduję w wannie. Oczekiwanie na graczy. Dawno nie piłem, bo nie lubię maczy. And chyba moja ulubiona mapa. <laughs> Fajnie, ogląda to mama i tata. Czy jesteście gotowi? Mocni spiżowi? Hop! Z czym zrymować hop? Może z mop? <laughs> A czy muszę też rymować śmianie? Ciężko, kiedy trzeba wstawić pranie. <laughs> Będzie strasznie ciężko, a ja łowię ryby wędką. Hop, mop. <laughs> Okej. Przechodzisz! Z czym zrymować przechodzisz? I z obecnej rundy odchodzisz. Dobra. To było słabe. Wolę chyba lizać żabę. Nawet nie spodziewacie się, jak jest mi ciężko. Mam nadzieję, że nie skończy się to klęską. Rocket Rumble! Dzisiaj gramy, fajny klimat tutaj mamy. Nie mogę skakać, chyba będę płakać. Hop! Mop! O co w tej mapie tutaj chodzi? Nie kupiłem łodzi, więc nie będziemy dzisiaj pływać, tylko się szybko stąd zmywać. O, chyba musimy zdobywać flagi. My nie jesteśmy łamagi. <laughs> Nie. Czym tu się strzela? Może zestrzelę tego skurwiela. Przede wszystkim nie przeklinamy, bo się dobrze mamy. Przekładamy nóżkami. O! Nie chcę się bawić z wami. <laughs> Czy do słowa co też muszę rymować? Może zacznę hip-hopować? Dalej nic nie zrobiłem! O, już wiem, z pasją strzeliłem! Kurde, ciężko się celuje! Jak wygram, to zabaluję! Nie mogę! Więc może podniosę nogę! <laughs> Lecimy sobie na ich teren! <laughs> Gram, jakbym był luzerem.
Pięknie się dzieje, zaczynamy mieć na wygraną nadzieję. Ilu graczy tu zostało? Z tego co wiem, jest bardzo mało. Losujemy kolejne mapy. W to nie grałem. Moje wariaty. Pot, mop, hop. Co to kurde za kurczaki? Za chwilę z was wypruję flaki. Nie, to nie kurczaki, to indyki. Wolę oglądać myszkę Miki. Okej, czemu ja zamiast grać, to gadam? No i ciągle tutaj spadam. Indyki nam przeszkadzają i nie jest ich mało. Złe demony się odzywają, łzy spadają. <laughs> Jak widzieliście, było mi bardzo ciężko skupić się na grze. Atmosfera cały czas wrze. Znowu ta fajna mapa! Smaczna czekolada. Co? Chciałbym zrymować i nie zwariować. Dlaczego tak słabo idą mi te rymy? Znów chyba wpadłem do rynny. <laughs> Co? W szkło. Aaaa! Hop! Hop! Nie no, dzisiaj mi nie idzie. Spróbujemy iść na midzie. Ojej, jaki ja dzisiaj poziom reprezentuję. Naprawdę cholernie źle się z tym czuję. Soccer Mistrzostwa Świata! Uwielbia je każdy tata! Przecież ja nie przeszedłem i z czego się cieszę? Kurde, przez te przegrane się dzisiaj powieszę. Więc zagramy jeszcze raz. W lewym dolnym rogu miga pas. Pokażmy ludziom, na co nas stać. Nie będziemy żadnych dopingów brać. Pokażemy całej Polsce naszego skilla. Wydubiemy z nosa gila. Co tu robią te indyki? Przyleciały z Ameryki. Zostaw mnie, ty głupia pało! Nie! <laughs> Jeszcze tego brakowało! <laughs> Co mam zrymować do Może O! Mamy to! Nie mamy tego! Co ja mam zrobić, kolego? Znowu, kurde, tu przegrałem. A tak bardzo się starałem. Może więc pójdźmy w lewo, bo nie lubię chodzić w prawo. Jeszcze trochę tu do przodu, jeszcze trochę kurwa żwawo. <laughs> Zasrane indyki! Odpadasz, koniec rundy! Czemu? Znów nie łączą mi się styki, zjem se cały słoik drzemu. Hop! Mop! <laughs> Skok nie! <laughs> Ej, co zrymować do nie? Eee? <laughs> Jest! W końcu to przeszliśmy! Tak mało od siebie wymagaliśmy! Jeszcze jeden skok, <laughs> jeszcze jeden mop, hop! <laughs> Super, znowu się nie udało. Po raz kolejny mało brakowało. Sprawdźmy, może nam się uda zmotywować Robin Hooda. <laughs> Dobra, teraz pełne skupienie. Piach, kamienie. <laughs> Na razie super. Idzie dobrze. Wolę porozmawiać dziś o bobrze. Bober fajny skurczybyczek. Znów kolejny tu kamyczek. Trochę jeszcze nam zostało. Mianowicie z 4 mapy i Samu w końcu nie pokazał klaty. Ale mamy dziś wyzwanie. Skupiam się. Ty bananie. Sprinta tutaj nawalamy. Kobiety wszystkie pozdrawiamy. Panda łysa, łysa mała. <laughs> Znów pozdrowiłbym Michała. <laughs> Proszę, już mi tak nie róbcie. To i koniec rundy, pupcie. <laughs> Dajmy teraz z siebie wszystko. Nie rób mi tak, kurwa, brzydko. <laughs> Jeszcze raz. Chyba przejść to damy radę. Kurde, kup mi czekoladę. Proszę, tak, uda się nam. Wygraną przekazuję wam. Tutaj przejście do kolejnej rundy jest czymś nieosiągalnym. Cięższe słowa mogę sobie dawać. Skorzystamy dzisiaj z wanny. Nie możemy się poddawać. Unikaj laserów! Mapa bez żadnych manierów! Ale miałem teraz fuksa. Polizałbym czupa czupsa. <laughs> Ej, boję się cokolwiek mówić, żeby się z rymami nie pogubić. Przechodzisz! Wow, jak szybko! Walę bekę, finału jestem blisko? Szybko, blisko, to nie ryby. Połowimy dzisiaj ryby. Jakieś biedronki nas tutaj gonią, ale chyba nas nie dogonią. <laughs> Co ja znowu powiedziałem? Kurde, prawie się zesrałem! No gdzie ja myślałem, że tam są bandy? Nie wytrzymam tej propagandy! Czemu mi się nie udało? Tak niewiele brakowało. Dobra, już więcej nic nie biadolę. Pozdrawiam Anię, Kasię, Marka, Mateusza i Ole.